Człowiek, który sączy rosyjską propagandę i mówi, że Polska jest bezbronna, to jest ruska onuca.
A chciałam zapytać o to, co powiedział w wywiadzie dla Sky News, czyli poniosło się w świat Tak. Wołodymyr Zełenski, który wystąpił z takim o tym komunikatem, że Polska nie zdoła uratować ludzi w przypadku zmasowanego ataku Rosji. Co pan na to?
No to typowa ruska onuca.
Ojej, nie, nie, to teraz to pan przesadził. No, nie no.
Jak to nie? No, człowiek, który sączy rosyjską propagandę i mówi, że Polska jest bezbronna, to jest ruska onuca.
Ale rozumiem, że Wołodymyr Zełenski nie powinien był mówić takich rzeczy, tak? Pana zdaniem?
No oczywiście, że nie powinien. E, tym bardziej, że Polska jak może stara się, żeby nie szkodzić Ukrainie, a przeciwnie pomagać. Więc zresztą, wie pani, to nie jest pierwszy raz, kiedy pan Zełenski robi takie uwagi. Kiedyś pamiętam na posiedzeniu Zgromadzenia Ogólnego O N Z sobie coś pozwolił i tak dalej. No, tak uważa po prostu.
No, według szefa M O N y, to takie słowa były niepotrzebne i nieprawdziwe, przy czym teraz w Kijowie właśnie już jest szef naszego Ministerstwa Obrony Narodowej i szef M O N zapewnił, że jest pewny naszych zdolności i umiejętności. Pan też?
Ja też jestem pewien.